Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę wam, bo się okociła ta samiczka w piątek. Jeszcze nie zaglądałem do małych, bo nie miałem kiedy, nie miałem jak, możliwości ani nic takiego. Ogólnie już sobie ją wygłaskałem. Jest to ta samiczka, druga też się okociła, więc dwa mioty. Tylko tamten był wcześniej, jak go już sprawdzałem. Także tak, no ona się okociła. No i zobaczmy, co ona tu ma w sumie w środku. Kurde, nie widać za dużo. Mm. Dobra, włączyłem latarkę. Także o. Coś... O, jest coś. Jest, są. O. Co my tu mamy? Jeden wielkolud. Ogólnie nie sprawdzałem, ale ogromny jest to. Patrzcie. Patrzcie, gagatka. O, tak będzie ładnie widać. O. I niestety widzę, że jest jeden martwy. Także ja go wyciągnę sobie. Położę go z boczku. I czy coś jeszcze tutaj jest? Nie, nie ma. Czyli mamy dwa młode, z czego jeden żyje, pełniutki brzucho ma. O, tutaj wam pokażę. Spadł. No, ale jest to jeden maluszek. Dobra, chowamy go, bo jest chłodno. Na pewno mu zimno. Ma widać, mama tutaj dba o jednego. Niestety drugi, drugi nie przeżył. Czyli dwa młode. A powiem wam, że ona gruba była dosyć, więc tak zdziwko, że tylko dwa, ale wielkie. Wielkie maluchy. No ale poprzedni miot wynosił y, cztery sztuki, z czego trzy, trzy przeżyły. I młode są oczywiście po tym samcu, który jest na sprzedaż. Także jakby ktoś chciał, zapraszam serdecznie. Wziąłem drugą samicę, już sobie siedzi biedna, zrozpaczona. Chwilowo w transporterze. No, a tutaj są jej maluszki, oczywiście w kotniczku. Ona miała dziewięć sztuk. Gniazdo malutkie, nie? W porównaniu do tamtego. Ale o, mamy tutaj piękne sztuki. Jest, mamy jednego malucha. Drugiego.
Kurde. O. Trzeci. Czarnuszki no już ciemne są. Tutaj czwarty. Piąty. Oho. No. Dobra, muszę powyciągać. Pięć maluchów żyje. Cztery padły. Ostatni. O! Nie, nie ssaj mnie. Ten chciał mnie złapać. No dobra, no niestety upadki. No ale te są ładne, wykarmione. Także jest dobrze. O, jest pięć maluchów żywych. Spodziewałem się trochę tego, niestety. Ale no, no dobra. Ja zrobię tutaj mały porządek. Niestety upadki takie są. Zrobimy porządek, wsadzamy z powrotem, samica z powrotem wraca do klatki i... No i zaraz wam dam znać co i jak dalej. O, no, łobuzy. Porządek. Porządek. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. No, ogarnięcie. Ogarnąłem. Wyjąłem tam te cztery, co padły, niestety. Ale widać, że to były upadki sprzed dosłownie... No, to były... Widać, że to były upadki sprzed dosłownie, no nie wiem, dwudziestu czterech godzin, nie? Tak. No i padły te najmniejsze sztuki, wiadomo, te najsłabsze w miocie. No nic, no niestety na to się czasami nic nie poradzi, a ta samica ma ten problem, niestety, że ona dużych miotów nie odchowuje, rodzi duże mioty, ale nie odchowuje ich. Eee, a dlaczego też ten? Nie przełożyłem ani nic? No bo wiadomo, nie chcę mieszać tych młodych, a nie mam jeszcze samicy mat, matek matecznych, czyli pod które będę mógł podkładać sobie takie młode. Do tego, tak jak mówię, no nie miałem kiedy dosłownie do tych królików ostatnio zaglądałem dwa razy dziennie maksymalnie, wiadomo, rano, wieczorem jeść dać. Ale no niestety nic się czasem, nie na wszystko da się radę poradzić i tak, choć chciałoby się najlepiej. No nic no. Samica zaraz wraca do siebie. I co? I marchewkę dostanie za, w nagrodę, że przeczekała. No i w sumie to chyba tyle będzie w tym filmie. Nie mam nic za bardzo do dodania. Także do zobaczenia i cześć.